To człowiek z cienia.
Marcin Mastalerek jest człowiekiem, który ulepił Andrzeja Dudę.
Człowiek Andrzeja Dudy.
Jesteś moim wypróbowanym współpracownikiem i przyjacielem.
Polityk, który naraził się prezesowi.
Kaczyński powinien odejść na polityczną emeryturę, tak czy nie?
Tak. Dziś wyszedł z politycznego cienia.
To oczywiście to jest plan polityczny. To nie mam wątpliwości.
Marcin Mastalerek gra na siebie.
Kim się stał Marcin Mastalerek u boku prezydenta Andrzeja Dudy?
Co najmniej wiceprezydentem albo nadprezydentem.
Na pewno prezydent tego nie zawetuje. Ha, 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 jacy jesteśmy sprytni!
Bo dzisiaj mamy do czynienia, proszę Państwa, z terrorem tak zwanej praworządności.
No to jest główny chyba problem, tak? Znaczy nikt nie rozumie, o co tej dwójce chodzi.
Zwycięzcą sondażowym jest prezydent Andrzej Duda! dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, wieczór wyborczy w Pułtusku.
Andrzej Duda! Bardzo dziękuję.
Andrzej Duda świętuje sondażowe zwycięstwo w wyborach prezydenckich. Dziękuję najważniejszym politykom w partii.
Dziękuję Jarosławowi Kaczyńskiemu, prezesowi Prawa i Sprawiedliwości.
Ale szczególne słowa kieruje do jednej osoby.
Chcę podziękować, proszę Państwa, także i mojemu przyjacielowi Marcinowi Mastalerkowi. Marcin nie jest już w czynnej polityce, odszedł z niej, ale dla ojczyzny ratowania przyszedł i pomógł nam.
Tak Andrzej Duda mówił o byłym rzeczniku PiSu, a później swoim najbliższym doradcy, który już w dwa tysiące piętnastym roku pomógł mu w wygranej. Po tym jak Dudę kandydata na prezydenta wymyślił Jarosław Kaczyński.
Marcin Mastalerek jest człowiekiem, który ulepił Andrzeja Dudę. Jeżeli ktoś nadał mu takiego kampanijnego sznytu, jeżeli ktoś zrobił z niego prezydenta, to jest to Marcin Mastalerek, który całe swoje umiejętności, cały swój talent w dwa tysiące piętnastym roku przeznaczył na kampanię prezydencką Andrzeja Dudy.
No i właśnie, błagam, nie wiem, jak najszybciej.
Dziękuję, że pan przyjechał do nas.
Zapraszamy na konferencję prasową pod Biedronkę.
Hasło, które będzie hasłem finału kampanii Andrzeja Dudy, mówi o Polakach, jest do Polaków.
Proszę Państwa, przyszłość ma na imię Polska!
To była osoba, która absolutnie nie grała na, na siebie. On jest pod tym względem lojalny, tylko był taką y, twarzą, która ciągnęła i stawała z tarczą przy kandydacie na prezydenta i bronił go.
Dziękujemy bardzo, jedziemy już do Siedlec.
To był taki, razem z Beatą Szydło, to był taki zgrany team.
Oceniają kampanię sprzed dziewięciu lat Anna Materska-Sosnowska, politolog z Uniwersytetu Warszawskiego, Andrzej Stankiewicz, zastępca redaktora naczelnego Onetu i Jakub Bierzyński, ekspert od marketingu politycznego, były doradca Nowoczesnej i Wiosny.
Po co startować w wyborach prezydenckich?
Oceniają kampanię, w której Beata Szydło była szefem sztabu, a Marcin Mastalerek rzecznikiem.
Marcin Mastalerek był architektem wielkiego zwycięstwa Andrzeja Dudy w pierwszej kampanii wyborczej prezydenckiej.
Nie udało się tym razem.
Starcie urzędującego prezydenta Bronisława Komorowskiego z mało znanym eurodeputowanym PiSu Andrzejem Dudą, któremu sondaże na początku kampanii nie dawały szans na zwycięstwo.
Andrzej Duda prezydentem!
Trzeba przyznać, była to bardzo dobra, strategiczna robota. Mastalerek świetnie ją poprowadził i z punktu widzenia jakby inżynierii politycznej była to jedna z najlepszych kampanii politycznych w Polsce.
Wygraną, która jesienią dwa tysiące piętnastego roku w wyborach parlamentarnych wyniosła PiS do władzy. Ale Mastalerek, który także był w nią zaangażowany i wspierał kandydatkę na premiera Beatę Szydło, zamiast nagrody za sukces Andrzeja Dudy otrzymał, co było wielkim zaskoczeniem, karę
Wałeczek, pracujemy.
i nie znalazł się na listach wyborczych PiSu do parlamentu.
Bardzo dobrze się czuję. Żona zadowolona, wczoraj się cieszyła, że już nie będę tym posłem, także...
Bo młody polityk ze Szczecina, bliski współpracownik Joachima Brudzińskiego, miał się wdać w konflikt z prezesem partii Jarosławem Kaczyńskim.
Sprawę stawiam tak, że albo pan, albo ja.
Pan jest bardziej potrzebny partii niż ja. W takim razie dla dobra Polski ja rezygnuję.
Tło tego starcia opisanego w książce autorstwa Kamila Dziubki Kulisy PiSu tak analizuje Andrzej Stankiewicz.
Są dwie wersje zdarzeń. One się sprowadzają do kilku y, kwestii. Pierwszą kwestią jest to, że Jacek Kurski próbował wpływać na kampanię Andrzeja Dudy. Uważał, że ta kampania jest zbyt miękka i że twardy elektorat PiSu nie zagłosuje na Dudę i że on nie wygra. Kaczyński zadzwonił wtedy do Mastalerka. Są dwie wersje tej sytuacji. Jedno mówi, że Mastalerek odmówił pojawienia się na Nowogrodzkiej, powiedział, że robi kampanię i że nie zamierza zrezygnować z bycia u boku Andrzeja Dudy gdzieś w terenie.
A my tu w Milówce, hej!
A druga wersja jest taka, że po prostu tego telefonu nie odebrał. W dodatku niektórzy twierdzą, że był zajęty konsumpcją obiadu i wtedy zapadł na niego wyrok.
Z tego jestem znany, że miałem swoje zdanie w dwa tysiące piętnastym roku i dlatego nie byłem, nie jestem już posłem, nie zostałem wystawiony.
Po rozwodzie z PiSem Mastalerek trafił na dyrektorskie stanowisko do Orlenu. Ale po dwóch latach je stracił, bo partyjni działacze podejrzewali, że to on doradził prezydentowi
Konstytucja!
Weto do dwóch ustaw, które miały podporządkować sądy ówczesnej władzy.
Zwrócę z powrotem do rozpatrzenia Sejmowi, czyli zawetuję.
Mastalerek był pierwszym, który uznał, że wizerunek prezydenta jako długopisu prezesowskiego, jako Adriana z sitcomu Chłop Prezesa jest destrukcyjny i może utrudnić Dudzie drugą kadencję. I to on był człowiekiem, który popychał Andrzeja Dudę do serii wet.
To były próby poszerzania albo nie zamykania się tylko w takim twardym elektoracie Prawa i Sprawiedliwości. Ale on został ograny prezydent wtedy.
Później tak PiS złożył swoje ustawy ponownie.
I złożył swoje ustawy i te ustawy podpisał. Prezydent, popełniając grzech pierworodny przy niezaprzysiężeniu sędziów Trybunału Konstytucyjnego, właściwie no, wszedł do tejże wspólnoty i był w tym bardzo konsekwentny.
W drugiej kadencji prezydent odpowiada tylko przed Bogiem, historią i narodem.
To jest człowiek dobry i to jest człowiek, który kocha ludzi.
Chciałem Państwa prosić o to, żebyście mnie wsparli w tych wyborach.
Szczególną rolę Mastalerek miał odegrać w kampanii prezydenckiej w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy poparcie dla Andrzeja Dudy zaczęło spadać i Rafał Trzaskowski zaczął doganiać urzędującego prezydenta w sondażach.
W PiS coraz częściej się mówiło, że idzie fala, która może zmieść prezydenta. Dlatego zadzwoniłem do prezydenta i powiedziałem: jesteś dobrym prezydentem, zasługujesz na reelekcję, ale idzie źle, chcę pomóc. I prezydent uznał, że moja pomoc jest potrzebna.
Tak opisywał swój powrót do kampanii Marcin Mastalerek. W jej drugiej części prezydent zaostrzył swój kurs wobec środowisk L G B T.
Taką mamy ponad tysiąc pięćdziesięcioletnią tradycję, że polska rodzina to chłopak i dziewczyna. Próbuje się nam, proszę Państwa, wmówić, że to ludzie, a to jest po prostu ideologia.
To nie była moja kampania. Moja kampania to był prezydent, który dąży właśnie do środka sceny politycznej, który czuje, gdzie jest jego miejsce. A prezydent niestety wybrał inną drogę, stąd nasze ścieżki się rozeszły.
Dlatego pani zrezygnowała?
Tak, tak. To był główny, główny powód mojej rezygnacji. Ja absolutnie nie chciałam się podpisywać pod taką prezydenturą, e, która się kroiła już z tej kampanii.
Opowiada Jolanta Turczynowicz-Kieryłło, która na początku była szefową drugiej kampanii wyborczej Andrzeja Dudy.
Wydawało mi się, że my jesteśmy w stanie przekonać że innych, że prezydent w drugiej kadencji będzie potrafił naprawić to, co mu się nie udało w pierwszej, jeśli chodzi o bycie mężem stanu i takim niezależnym prezydentem. No,
Prezydent się zmienił?
tak, ja, ja, ja widziałam nie tylko, że się zmienił, tylko widziałam ten moment, kiedy się zmienia. Widziałam to, to uleganie wpływom, właśnie zwłaszcza wpływom w kontekście tego, jak ma wyglądać kampania prezydencka, jak ona jednak ze względów wyłącznie politycznych, tak, miała wchodzić na tą bardzo mocno prawicową część sceny politycznej.
Jeszcze raz wszystkim z całego serca dziękuję. Niech żyje Polska!
Andrzej Duda po raz drugi wygrał wybory. Na wiecu byli czołowi politycy PiSu. Marcin Mastalerek pozostał w cieniu, choć na decyzję prezydenta w kolejnych latach, zdaniem naszych rozmówców, miał duży wpływ.
Weto do Lex T V N, weta do Lex Czarnek. To są wszystko takie bolesne ciosy w politykę Jarosława Kaczyńskiego. To są ciosy, za którymi stoi Marcin Mastalerek.
Odgrywa się w ten sposób Mastalerek Kaczyńskiemu? To jest taka polityczna zemsta?
Sądzę, że Mastalerek nie jest na etapie wprost politycznej zemsty. Mimo wszystko jest wciąż jeszcze za słaby. Myślę, że zemsta na Kaczyńskim jest jego pragnieniem. Szuka pewnie metody, żeby to zrealizować, ale na tym etapie on tak definiował interes Andrzeja Dudy.
Bardzo dobrze, że pan prezydent zawetował tę ustawę, ponieważ kiedy Prawo i Sprawiedliwość szło po władzę w dwa tysiące piętnastym roku, to było z rodzicami.
Mówił o wecie do Lex Czarnek Mastalerek.
I tradycyjne przywitanie.
Który w kolejnych latach coraz mocniej krytykował PiS.
Oczywiście PiS jest dziś w defensywie, PiS przespał kilka ważnych momentów.
I wytykał błędy w trakcie ostatniej kampanii parlamentarnej.
Z miłości do...
Sztab działa od grudnia, jak słyszę, i nie wymyślił przez te wszystkie miesiące.
Mhm. Przez pół roku.
I nie usłyszał, że Donald Tusk od dwóch miesięcy krzyczy, że będzie szedł w marszu i nie miał żadnej kontrpropozycji, to znaczy, że przespał.
Mhm.
Po wyborach parlamentarnych, po których PiS straciło sejmową większość, a później władzę, Marcin Mastalerek wyszedł z cienia i odebrał od prezydenta ministerialną nominację na stanowisko szefa gabinetu.
Cieszę się z tego, bo mogę śmiało powiedzieć, że jesteś moim wypróbowanym współpracownikiem i przyjacielem. Ale przede wszystkim mogę śmiało powiedzieć, że jesteś wypróbowanym wojownikiem, jeżeli chodzi o sprawy Rzeczypospolitej.
Kim się stał Marcin Mastalerek u boku prezydenta Andrzeja Dudy?
Co najmniej wiceprezydentem albo nadprezydentem.
Wiceprezydent?
Niektórzy w PiSie uważają, że jego pseudonim Masta nie wywodzi się wcale od nazwiska, tylko od takiej bardzo slangowej wersji angielskiego słowa master, czyli władca.
Jestem sekretarzem stanu, ministrem i yy, wie pan, jak mocna jest moja pozycja? Ona zależy od humoru prezydenta. E, Czy wstanie lewą, czy prawą nogą, tak jak i każdego innego ministra. Prezydent może odwołać, powołać.
Panie prezydencie, czy pan liczy nadal, że Mateusz Morawiecki będzie premierem?
Mastalerek myśli już o tym, co będzie po Kaczyńskim. Jest oczywiste, że dopóki Jarosław Kaczyński rządzi Prawem i Sprawiedliwością, to Mastalerek nie ma najmniejszych szans na jakiekolwiek rozdanie, na jakikolwiek udział w polityce PiSu, czy w, szerzej w polityce prawicy. Jeżeli Andrzej Duda nie będzie w stanie znaleźć jakiejś posady międzynarodowej, a ma takie ambicje, jest takie myślenie, że Duda będzie twarzą pewnego projektu, którego motorem będzie Marcin Mastalerek, że on z części PiSu, na gruzach PiSu, czy wbrew PiSowi stworzy jakieś nowe rozdanie, że przy okazji wyborów prezydenckich, czy przy okazji wyborów parlamentarnych powstanie nowy projekt.
Nie wyobrażam sobie, żeby prezydent Duda po kadencji był działaczem partyjnym i żeby przewodził prawicy. Nie myślę, że jest to po prostu niemożliwe, ale wyobrażam sobie, że to prawicy, i jestem tego pewien, będzie zależało, żeby odwoływać się do jego dziedzictwa i żeby był bardzo ważną figurą.
Niezależnie od tego, czy będziemy przy władzy, czy będziemy w opozycji.
Po porażce PiSu w wyborach to właśnie Marcin Mastalerek jako pierwszy otwarcie uderzył w prezesa PiSu.
Kaczyński powinien odejść na polityczną emeryturę, tak czy nie?
Tak.
PiS koncertowo zawalił tę kampanię, tak czy nie?
Tak.
Kiedy Marcin Mastalerek wysyła prezesa Kaczyńskiego na emeryturę, kiedy otwarcie krytykuje Prawo i Sprawiedliwość i kampanię prowadzoną przez was, to on bardziej PiSowi pomaga czy szkodzi?
No myślę, że z pewnością to nie pomaga i ja jestem przeciwny jakby tym właśnie wnioskom, które wyciągał i myślę, że trzeba mieć przegląd spraw i wiedzieć, że prezes Jarosław Kaczyński jest spajającym dzisiaj prawicę i obóz Zjednoczonej Prawicy i im, im dłużej będzie trwał na tej funkcji, tym lepiej dla nas wszystkich.
A Marcin Mastalerek ma powód do zemsty na Jarosławie, na Jarosławie Kaczyńskim?
Ja tutaj tych relacji osobistych nie znam, nie uczestniczyłem w tym i ciężko mi e, e, powiedzieć.
Twierdzi Waldemar Buda, kolega Mastalerka z łódzkiego PiSu. Prezydencki minister był tam radnym w sejmiku. Z okręgu sieradzkiego dostał się do Sejmu. Był też szefem Forum Młodych PiS.
Marcin Mastalerek, przewodniczący Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości. Złożyliśmy panu premierowi Tuskowi apel do premiera.
Cztery lata rządów Donalda Tuska udowodniły, że rząd Donalda Tuska, że Platforma Obywatelska nie jest partią ludzi młodych.
Od tamtych czasów minęło ponad dziesięć lat. Marcin Mastalerek przeszedł wizerunkową
Szef gabinetu pana prezydenta Andrzeja Dudy, Marcin Mastalerek. Witam pana serdecznie.
Wolny Polak, witam serdecznie.
Wolny Polak.
i polityczną przemianę. I choć już w PiSie nie jest, to partię i jej prezesa ciągle recenzuje.
To jest wielka odpowiedzialność, którą podjął prezes Kaczyński i wielkie ryzyko, dlatego że um, od tych wyborów naprawdę dużo zależy.
Pan doktor Tomasz Bocheński.
Chodzi o Tobiasza Bocheńskiego, łodzianina, który został kandydatem PiSu na prezydenta Warszawy.
Oczy całej Polski będą zwrócone na Warszawę i prezes Kaczyński podejmuje wielkie ryzyko. Zobaczymy, czy mu się politycznie opłaci.
To jest gra na Andrzeja Dudę, Marcina Mastalerka, czy Marcina Mastalerka w ogóle na siebie? To o co gra tak naprawdę Marcin Mastalerek?
Moim zdaniem Marcin Mastalerek gra na siebie, dzisiaj jeszcze z drugiego szeregu wykorzystując Andrzeja Dudę i twarz Andrzeja Dudy i jego stanowisko, ale to Marcin Mastalerek wypowiada różne stanowiska, decyzje, jątrzy politycznie. Widać, jak zmieniła się kancelaria prezydenta, odkąd Mastalerek do niej wszedł.
To oczywiście to jest plan polityczny. To nie mam wątpliwości i rola pana Mastalerka moim zdaniem jest nakierunkowana przede wszystkim nie na to, w jaki sposób dokończyć godnie tą prezydenturę, tylko w jaki sposób przeprowadzić prezydenta z tej prezydentury do aktywnej działalności w polityce.
To co to jest za strategia?
Przegrana. To jest przegrana strategia. Prezydent nie zauważa, że niedługo wokół niego nie będzie już nikogo, kto go będzie bronił. Że nawet jego własne środowisko się od niego odwróci, bo nikt niestety nie sprzyja przegranym.
Bardzo przepraszam, ale ja dziewięć lat nie rozmawiałem z prezesem Kaczyńskim. Myślę, że prez- prezydent Andrzej Duda ze trzy lata nie rozmawiał twarzą w twarz.
A dlaczego?
Dlaczego ja nie rozmawiałem?
Nie, dlaczego pan prezydent?
Prez- prezes jakoś nie dzwoni.
Prezes nie dzwoni do pana prezydenta?
No do mnie nie dzwoni, nie wiem jak do pana prezydenta.
Nie, nie, ja nie pytam, to jest pana prywatna sprawa, czy pan rozmawia, czy nie. Przyzna pan, że
Na linii Pałac Prezydencki, Nowogrodzka wieje chłodem.
Niech to będzie wielkim znakiem ostrzeżenia
W relacjach rząd-prezydent jest jeszcze gorzej.
dla wszystkich polityków dzisiejszej Rzeczypospolitej, zwłaszcza dla tych, którzy obecnie rządzą.
Tak prezydent komentował działania rządu już po zatrzymaniu w Pałacu Prezydenckim prawomocnie skazanych byłych ministrów Kamińskiego i Wąsika.
Do czego prowadzi arogancja władzy i poczucie bezkarności, czy też, jak wolę to nazwać, terror praworządności. Bo dzisiaj mamy do czynienia, proszę Państwa, z terrorem tak zwanej praworządności.
A tak mówił jego minister.
Wyprowadzając posła Mariusza Kamińskiego, uderzono nim o futryna. To jest filigranowy, filigranowy, niewysokiego wzrostu mężczyzna i potem popłakały się po prostu panie, które tam pracują.
Tak się stało?
To po prostu powinni przeprosić.
Przyzna pan, że Pałac Prezydencki nie jest jednostką eksterytorialną i policja miała prawo wejść do pałacu.
Oczywiście, że miała prawo wejść do pałacu.
A jak to się stało, że policjanci...
Natomiast miała, ale miała, ale miała obowiązek zachować się w sposób kulturalny.
To, że przygotowano dla nich apartamenty gościnne w pałacu, postawiono kuchnię pre- prezydencką na nogi i obsługę tych dwóch panów i oni mieli do czwartku tam przez te parę dni funkcjonować. No było to dosyć, myślę, szokujące, także dla takiego przeciętnego zjadacza chleba, który mówi, no zaraz, no, szuka go policja i, i, i prezydent go, go, go chroni w pałacu, coś, coś, już, coś tutaj jest nie tak, prawda? To znaczy, to znaczy na pewno jest to wyjście poza rolę prezydenta, który ma być arbitrem sporu politycznego. No, no nie, Duda znalazł się absolutnie w skrajnie niekorzystnej politycznej sytuacji
Bo dzisiaj mamy do czynienia, proszę Państwa, z terrorem tak zwanej praworządności.
jako osoba, która chroni swoim autorytetem i autorytetem swego urzędu, próbuje nieudolnie i nieskutecznie chronić przestępców poszukiwanych przez policję, przegrywa, a potem grozi palcem. No po prostu kom- kom- kompromitacja.
Zamknięto do więzienia ludzi, którzy, nie mam żadnych wątpliwości, są krystalicznie uczciwi.
Ja mam wrażenie, że, że pan prezydent jest zdecydowanie przetrenowany. Z punktu widzenia mimiki, z punktu widzenia mowy ciała, gestykulacji.
Według Bierzyńskiego prezydent w sprawie Kamińskiego i Wąsika poniósł porażkę. Ułaskawił ich dopiero po czternastu dniach, a mógł to zrobić od razu, unikając skomplikowanej procedury, którą pierwotnie wybrał.
Ten scenariusz był chaotyczny, nieprzemyślany, wydawa, wydaje się, że bezcelowy i zakończył się klęską. Jeżeli Duda chciałby utrzymać
Kolejną porażkę, zdaniem naszego eksperta, prezydent i jego doradcy ponieśli, gdy Andrzej Duda zawetował ustawę okołobudżetową.
W demokracji trzeba przestrzegać konstytucji.
Prezydent powoływał się na jego zdaniem niezgodne z prawem działania rządu przy powoływaniu nowych władz mediów publicznych. Dla rządu brak pieniędzy w budżecie na media publiczne stał się pretekstem do postawienia spółek w stan likwidacji.
Jesteście leniuszkami.
Czy może pan zakończyć swój drugi odcinek występu kabaretowego w tym programie?
To sprawa, o której w taki sposób jeszcze przed wetem prezydenta mówił jego doradca.
Szantaż polityczny polegał na tym. Wpisujemy przepisy wykonawcze dotyczące podwyżek i zapiszemy jeszcze trzy miliardy w tej samej ustawie i powiemy tak, na pewno prezydent tego nie zawetuje, ha, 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 jacy jesteśmy sprytni, przeforsujemy sobie trzy miliardy. Otóż nie, szantażować prezydenta Dudy nie będziecie.
To jest strategia chaosu, nie ma w tym żadnego sensu. To jest strategia zbudowania Andrzejowi Dudzie nie, takiej silnej pozycji politycznej, niezależnej od, od, od poszczególnych stron. Efekt jest dokładnie odwrotny od zamierzonego. Tak? Andrzej Duda prawdopodobnie straci tą pozycję polityczną. Jest skutecznie szantażowany przez Donalda Tuska wcześniejszymi wyborami, gdzie straci, w, w wyniku których może stracić realne prawo weta. Jest nieakceptowany przez Prawo i Sprawiedliwość, jest kompletnie sam.
To Andrzej Duda bardziej potrzebuje Marcina Mastalerka, czy Marcin Mastalerek Andrzeja Dudy w kontekście politycznym?
Andrzej Duda nie potrzebuje Marcina Mastalerka, ponieważ Marcin Mastalerek popełnia same błędy.
Wielce szanowny panie premierze, szanowni panowie wicepremierzy, szanowne panie i panowie ministrowie.
To starcie, które zdaniem naszych rozmówców prezydent też politycznie przegrał, bo posiedzenie Rady Gabinetowej Donald Tusk wykorzystał do ataku na PiS.
Chciałem, żebyśmy rozmawiali o stworzeniu Centralnego Portu Komunikacyjnego i rozwoju infrastruktury z tym związanej.
Nie jest moją intencją zaskakiwać pana prezydenta. Słusznie pan zauważył, że bardzo trudno byłoby pana zaskoczyć. Zobowiązałem ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego do przekazania, jeśli będzie pan zainteresowany, kompletem dokumentów, które niestety, mówię bez satysfakcji, potwierdzają w stu procentach zakup i korzystanie w sposób legalny i nielegalny z Pegasusa.
Spotkanie, które tak podsumował prezydencki doradca.
I była chemia między panami, między Donaldem Tuskiem a panem prezydentem, kiedy już nie widzieliśmy, co się dzieje?
Myślę, że było więcej merytoryki niż wtedy, kiedy są, e, w, kiedy są kamery.
Ja sądzę, że zapraszanie Tuska na takie debaty jest odwagą, <laughs> bo Tusk jest absolutnie wytrawnym graczem, również graczem właśnie w takich potyczkach słownych.
I rozegrał prezydenta?
W moim przekonaniu zdecydowanie tak. Ja myślę, że Marcin Mastalerek to wymyślił, nie do końca przewidując konsekwencje albo jak może to wyglądać.
Ale to starcie z rządem prezydenta Marcin Mastalerek i Andrzej Duda w ostatnich tygodniach wygrywają czy przegrywają?
No myślę, że tutaj jak możemy w takiej nomenklaturze wojennej się poruszać, to są bitwy i pewnie jedna jest wygrana, inna jest przegrana. Pomimo tego, że rząd ma bardzo dużo instrumentów, a prezydent dużo mniej, to ta, ta relacja jest układana twardo ze strony prezydenta i ma swoją podmiotowość w tych relacjach. Myślę, że to jest też spora zasługa pana ministra Mastalerka.
Tę podmiotowość prezydenta podkreśla także prezydencki minister, bardzo aktywny w mediach.
Prezydent jakby no nie jest szczególnie zainteresowany wchodzeniem w grę polityczną premiera Tuska, i, bo oni potrzebują opowiadania o Pegasusie bo, i o tym, kto rzekomo był lub nie był podsłuchiwany, po to, żeby odwracać uwagę opinii publicznej od nierealizowania przez rząd Platformy, P S L u i Lewicy obietnic wyborczych.
Wystartuje na prezydenta Polski, tak czy nie?
Kto?
Pan. Przecież nie ja.
Przecież dzisiaj, dzisiaj jestem u prezydenta Dudy i tylko tym się zajmuję.
Nie myśli pan o tym?
Wybory będą dokładnie dziesięć lat po dwa tysiące piętnastym roku. Myślę, że nikt się nie zajmował wtedy w styczniu dwa tysiące czternastego roku tym, kim będzie. Dziś nie mogę panu odpowiedzieć na to pytanie.
Ale Marcin Mastalerek to pani zdaniem jest kandydat na przyszłego lidera, czy kreatora i człowieka z cienia?
Nie, moim zdaniem jest kandydatem nie tylko, on, on, on właśnie wychodzi z cienia i ta jego działalność od jesieni, późnej jesieni zeszłego roku, on wyszedł z cienia i moim zdaniem on ma absolutnie cechy, wydaje mi się, że również predyspozycje do bycia liderem.
Myślę, że to nie jest wielki powrót. Myślę, że ten powrót jest powrotem słabym. No to jest główny chyba problem, tak? Znaczy nikt nie rozumie, o co tej dwójce chodzi.
O panu robimy reportaż, chcielibyśmy zapytać. Poprosiliśmy Marcina Mastalerka o nagranie do programu Czarno na białym. Odmówił.
Nie, panie redaktorze.
Arkadiusz Wierzuk, T V N dwadzieścia cztery.